Dzień dobry, cześć i czołem, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines 2. No i moi drodzy, dzisiaj zaczynamy zwiedzanie. Po całej serii, która no aktualnie nagrywam 149 odcinek, czyli po całej no 148 odcinkowej serii zbudowania, przyszedł czas na jej zakończenie. Niestety przy każdym, praktycznie każdym wczytywaniu gry, no już ta populacja się tutaj z jakiegoś powodu zmniejsza. Jak widzicie, teraz też się zmniejszyła o 4000, więc myślę, że to nie ma większego sensu. Zapotrzebowania z jakiegoś powodu też nie mamy już, więc wydaje mi się, że po prostu limit gry się wyczerpał. I w tej sytuacji no dalej już budować nie będziemy, natomiast trzeba to miasto troszkę pozwiedzać. To zwiedzanie oczywiście nie będzie wyglądało w ten sposób, że będziemy zwiedzać po kolei w kolejności, w jakiej to budowaliśmy. Nie. Będziemy to zwiedzać po prostu po kolei, jadąc przez kolejne dzielnice, zaczynając od lotniska. Więc przechodzimy sobie do tego lotniska. Lotniska, które budowaliśmy bodajże na setny odcinek, więc nie tak dawno, czy jakoś w okolicach setnego odcinka. Lotnisko, no przy którym było troszkę zabawy, bo i była budowa tego lotniska, to jest to wielkie lotnisko międzynarodowe. Mamy tutaj dojeżdżające metro, tak? Tu jest właśnie ten punkt przesiadkowy dwóch linii. Tu przyjeżdża M2, tu przyjeżdża M1, one tutaj się nawzajem wymieniają. Ponadto pamiętacie pewnie, jak tworzyliśmy tutaj siatkę tych linii ekspresowych, czyli powstało 5 linii od E1 do E5, jeszcze potem doszła do nich E6. No jak widzicie, aktualnie trochę te linie się zakorkowały. No ale taki tutaj był zamysł, żeby właśnie z tego lotniska można było wszędzie szybko dojechać. Powstał też tramwaj. Właściwie no, najpierw były to chyba 3 linie tramwajowe, zostały z tego dwie, 41 i 43, 42 została zmieniona w zwykłą linię, już nie zajeżdżającą na lotnisko. No i tak to tutaj wyglądało. Później powstała ta dzielnica, tu jest taka zwykła dzielnica biurowa tak naprawdę, jak widzicie. Tu nawet nie ma żadnych mieszkań, tu są tylko pracownicy tak naprawdę i to są same biura, tak, same biura. Tu jeszcze ostatnio powstała jakaś dodatkowa szkoła, no bo brakowało nam tych miejsc, tak, na 8500 uczniów. No i tak to tutaj wygląda, więc tu nie ma nic za bardzo ciekawego. Tu starałem się omijać te drzewa, więc trochę tutaj mamy tą strefę taką z dwóch stron. No i tak to wygląda. Jadąc dalej tutaj, no to tu mamy taką dzielnicę, która jest taką zwykłą dzielnicą właściwie tych domków. One są w stylu brytyjskim, no właśnie. To są domki w stylu brytyjskim, taka zwykła dzielnica właśnie blisko lotniska. Tu mamy też park bliżej tego lotniska, patrzcie, jak te drzewa nam fajnie się rozrosły. Szkoda, że akurat to zwiedzenie robimy w momencie, w którym jeszcze mamy zimę. No wiem, że tu już jest wiosna, ale jeszcze te drzewa nie są zielone.
Nie, bo wtedy by to dużo fajniej wyglądało, no ale tu mamy właśnie takie okolice takiego parku, no bo nie chciałem przy tym lotnisku też stawiać nie wiadomo jakich budynków mieszkalnych. Tu chyba jedynie mamy biura, prawda? Tak, tu mamy biura, no bo to trzeba było jakoś zagospodarować, więc powstały biura, powstała jakaś placówka do sortowania poczty, poza tym jakieś sklepy, no a wewnątrz dzielnicy jednak głównie mamy mieszkania. Mamy tutaj tylko właściwie 1794 mieszkańców. Oczywiście tą dzielnicę powinienem jeszcze rozszerzyć, bo tutaj delikatnie zapomniałem sobie o tym, ale liczba mieszkańców się nie zwiększyła, więc to nie jest duża dzielnica. Jest to dzielnica z taką jedną główną drogą dwupasmową, no i jakimiś takimi odnogami, ale co ciekawe, te odnogi nie są w formie takich zwykłych uliczek, tylko są to jednak pełnoprawne drogi. Tutaj chyba jeździ jakiś jeden autobus, czy tu jeździ więcej tych autobusów, nawet nie pamiętam szczerze, musiałbym zobaczyć na listę. Jeździ jeden autobus, no właśnie, nie, chociaż tu jeżdżą dwa, dobra, bo tu jeszcze jakaś jedna linia dochodzi. Więc tutaj pod szkołą zatrzymują się dwie linie, ale tak poza tym przez całe osiedle przejeżdża jedna, chociaż nie, bo tu coś jeszcze jedzie. Nie, tu jest tych linii więcej, bo tu jest 399. To łącznie po tej dzielnicy kursują trzy linie, dobra, bo tutaj jeszcze jest to 399, o którym ja sobie zapomniałem, chociaż nie wiem, jak ono jeździ. A na tym dworcu? Nie, nie wiem, skąd jest 399, ono chyba jeździ jakoś stąd, no właśnie, z tej okolicy. I tu będą te trzy linie widoczne, nie? Tak, no właśnie, więc tutaj przez tą dzielnicę przebiegają trzy linie. Kolejna dzielnica to są te rybaki rzeczne. Dzielnica w sumie w stylu tym europejskie szeregowe domki, czyli to są te najzwyklejsze. Też taka zwykła dzielnica. Tu jeszcze dodatkowo mamy buspasy, bo kiedyś tutaj były korki, jak pewnie pamiętacie, jak ktoś oglądał tę serię od początku, to kiedyś tutaj mieliśmy korki i kiedyś te buspasy rzeczywiście były potrzebne. Też taka zwykła dzielnica, w sumie tu trochę rond powstawiałem na tych skrzyżowaniach, właściwie każde skrzyżowanie to jest rondo, więc taki element charakterystyczny. Znowu niewielka dzielnica, ale 5225 mieszkańców mamy. Wynika to też pewnie z tego, że mamy te domki szeregowe, w których jednak troszkę więcej tych mieszkańców właśnie się zmieści, 27 chociażby tutaj, więc jest ich troszkę więcej. Taka dzielnica znowu tak między granicą miasta, między jakąś drogą, między torami, jest tak po prostu troszkę wciśnięta, no ale co by nie mówić, jednak powstała. No i cechą charakterystyczną właśnie jest to, że właściwie każde skrzyżowanie to jest rondo w tej dzielnicy. Czy my tu mamy jakieś, nie wiem, szkoły czy coś? Tak, mamy tam jakąś, przepraszam, szkołę. Tu zahaczają te linie autobusowe, które jadą dalej do Chropaczowa. I też jest chyba wewnętrzna linia 132, czy jakoś tak ona się nazywała. No właśnie, więc to jest taka dodatkowa linia, dodatkowe połączenie w tym rejonie. I właśnie tak sobie to tutaj funkcjonuje. Kolejna taka, już nawet nie dzielnica, tylko osobna, można powiedzieć, miejscowość, to jest Hołdunów. Tak, to już funkcjonuje jako osobna miejscowość w sumie niezależna od miasta, dlatego że no, tak to tutaj było planowane. Tu mieszka zaledwie 209 osób, ale mieszka. To jest taka dosłownie mini dzielnica, dlatego że tam dalej jest las i tak naprawdę tutaj ta dzielnica, właściwie dzielnica to jest osobna miejscowość, tak jak mówię. Ma tutaj cmentarz, tak jak z reguły jest na wsiach, bo z reguły cmentarze mieszczą się właśnie gdzieś na obrzeżach albo na wsiach.
Więc tutaj mamy cmentarz i poza tym mamy jakieś parę takich domków zwykłych, tak, europejskich nadbrzeżnych, no tak, bo tu jest blisko brzegu, więc tu mamy takie nadbrzeżne, jest jakaś tam szkoła drobna i różne takie rzeczy, jakieś tutaj jedno biuro czy coś, ale tak poza tym to w sumie nic ciekawego nie ma. Jakiś tam sklep, jakiś tutaj, no głównie ten cmentarz, tu chyba nawet żadnej szkoły nie ma, chociaż nie, szkoła jest, ale nie ma tu żadnego chyba nawet parku, chociaż nie, park też jest, jakiś jeden czy nawet, nie, nawet trzy są parki. No ale te drobne takie, więc tutaj nie ma nic takiego konkretnego, taka drobna dzielnica. Pewnie pamiętacie, jak tu kiedyś były te olbrzymie korki, to tutaj wszystko się korkowało, teraz zobaczcie, jak to pięknie, płynnie działa, właściwie nie ma śladu po tym, że były korki. I zobaczcie, jak pięknie te drzewa się nam rozrosły, jaka ta ścieżka jest fajna właśnie w takim cieniu drzew. No to jest genialne, genialne i patrzcie, ile ludzi z tego korzysta rzeczywiście z tej ścieżki. No tak, bo tu można sobie podejść na tramwaj. Więc zobaczcie, jak to pięknie tutaj działa, jak można sobie tak fajnie przejść. No normalnie jak taka normalna ścieżka w jakimś mieście, nie? Tak właśnie w jakimś takim parku, no bardzo mi się to podoba. Serio fajnie, że te drzewa potem tak wiecie, my je sadzamy, a potem właśnie na koniec serii jest takie wielkie zwiedzanie i to tak właśnie super wygląda, nie? No to mi się bardzo podoba, rzeczywiście to jest w tej grze bardzo, bardzo fajne. Dobra, zostawiamy sobie teraz tę okolicę, idziemy sobie znowu tutaj, dlatego że tu mamy kolejną dzielnicę. Dzielnica, która była budowana stosunkowo niedawno. Zasadniczo ona była budowana, nie wiem, 10, 15 odcinków temu, więc to jest bardzo nowa, nowa rzecz. Mała Japonia, czyli budynki w stylu japońskim, te małe budynki w stylu japońskim, bo tam my mamy tą dużą Japonię, taką właściwą. To jest Japonia w stylu wysokich budynków, natomiast tu mamy taką małą Japonię, czyli małe budynki, 834 mieszkańców, więc to właściwie patrząc na powierzchnię tej dzielnicy, która jednak mała nie jest, to jest właściwie nic. Oczywiście jakieś tam autobusy dojeżdżają, nawet nie wiem, czy nie więcej niż jedna linia, chociaż chyba jedna akurat. Tak, 141 to jest jedna linia, która sobie tutaj dojeżdża, więc ona jakoś tam sobie krąży. No ale ogólnie myślę, że mieszkańcy tej dzielnicy powinni być zadowoleni, tutaj za bardzo na co nie mają narzekać i znowu tę dzielnicę moglibyśmy rozszerzyć, żeby też do niej należało to krematorium, które tutaj mamy, żeby to wszystko jednak było w tej jednej dzielnicy. 1492 pracowników, czyli znowu ta liczba przewyższa liczbę mieszkańców, no ale to ze względu na to, że tu mamy chociażby szkołę, mamy krematorium, tak, jakieś tu hotele mamy, nie hotele, więc to wszystko wpływa na to, że po prostu tych pracowników jest więcej niż mieszkańców. Kolejną dzielnicą była Japonia i to jest jedna z tych dzielnic, które budowaliśmy bliżej końca serii, ale nie na samym końcu, nie wiem, też w okolice setnego odcinka, może troszkę za setnym odcinkiem, albo przed, w sumie nie pamiętam, ale chyba za, bo budowaliśmy to po lotnisku, więc to musiało być jakoś za setnym odcinkiem.
I to była jedna z tych dzielnic, które powstały w wyniku dodawania systematycznie tych nowych styli budynków. Bo rzeczywiście był taki moment, że do tej gry właściwie co chwilę wychodził nowy styl budynków. Ja nawet nie zdążyłem zrobić dzielnicy w jednym stylu, a już wychodził kolejny styl. Więc rzeczywiście no, w tym mieście potem stawiałem na to, żeby właśnie budować konkretne dzielnice z konkretnym stylem budynków. I tu mamy właśnie taką jedną z tych dzielnic, czyli Japonię. Jest to dzielnica, w której mieszka bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi, bo 40 tysięcy to jest no sporo. Więc tutaj no nie ma co mówić, że to jest takie, wiecie. Dzielnica, która właściwie ma tutaj pewnie w sobie wszystko. I jakieś punkty medyczne, i jakieś nawet krematorium, więc tu właściwie jest wszystko. Mnóstwo rodzajów transportu publicznego, bo jest no, kilka linii autobusowych, chociażby takie jak 134, 235, tu jedzie jeszcze chyba 141, więc tu jest multum tych linii.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Patrząc na to, jak to w innych dzielnicach wygląda.
This has been a local public service announcement.
Tu mamy 3, jest jeszcze 141 i czy coś jeszcze tutaj jest? Ta zakręcona? Nie, ta zakręcona to jest ta linia, ok.
That was truly superfluous.
No więc mamy tutaj 4 linie tak naprawdę, więc może nie multum, no ale jest ich dużo, no patrząc na to, chociaż nie ma ich tu więcej?
Masterful performance. You're listening to Second Moon Radio, the station of levitated tastes. Tough.
Nie, jest ich więcej, tu jeszcze jest 138. Właśnie mówię, że tu ich jest więcej.
This just in from traffic.
Tu mamy co?
If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Mamy dwie tutaj, czyli 138, 134. Są te dwie okrężne 135, 235. Jest na pewno 141, więc łącznie jest 5 linii.
Good to know, Jim. Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast.
Myślę, że jak najbardziej wystarczająco. Plus mamy linię metra M2, która ma tutaj stację.
It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush.
Zaraz wam ją pokażę, zobaczymy w ogóle, jak tam wykorzystanie tej stacji.
Oh, I don't know.
Ktoś tutaj czeka, patrzcie, ta linia M2 rozkręca się.
I'd rather wait an hour in traffic than have to start thinking about anything all the time.
Ona tutaj tak niby nic, a jednak ktoś tam z niej korzysta, więc to nie jest już tak, że tutaj całkowicie pusto jest.
Besides, if I did that, I'd never get anywhere. And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
I mamy też linię tramwajową, jedną, bo więcej nie było potrzebnych, bo też nie mamy więcej odnóg, nie ma tego przedłużenia tramwaju do tamtej dzielnicy, chociaż kiedyś to było planowane, ale to przedłużenie nie powstało.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate.
I to jest właśnie ta linia numer 6, czyli ex-linia lotniskowa, bo zanim wybudowaliśmy tą dzielnicę, to właśnie to było, zamiast szóstki była 42 i ona docierała na lotnisko, ale potem ja tą linię zmieniłem, no i ona zaczęła
Or so my wife tells me. That's good for business and good for the community.
Thanks, Jim.
docierać nie na lotnisko, tylko obok lotniska skręcała i jechała właśnie sobie tutaj na dzielnicę Japonia i tak też zostało.
We'll be back after.
Te tramwaje nadal dojeżdżają sobie do tej dzielnicy. Dobra, kolejna dzielnica Miedzeń Leśna i to jest dzielnica dosyć specyficzna, ponieważ to jest dzielnica, która powstała, tutaj kiedyś były kopalnie. Jak ktoś oglądał tę serię, no tak dość dawno temu, to pamięta, że ja tutaj kiedyś zrobiłem kopalnię i pewnie pamięta, jak tutaj wszędzie dosłownie ci ludzie byli chorzy. Stąd teraz mamy tak olbrzymią pojemność tych wszystkich różnych rodzajów przychodni, szpitali i tak dalej, dlatego że po prostu w pewnym momencie Nam te dalej nie wystarczało. My mieliśmy taki dramat, ja myślałem, że już tego się nie wykaraskamy, ale później te kopalnie wyburzyłem. Na ich miejsca powstały biura ze względu na to, że chyba dalej ten teren jest troszkę zanieczyszczony, jak sobie zerkniemy. Gdzieś był ten wskaźnik, tylko teraz weź go znajdź. Gdzie to było? To było tu? Nie, to był poziom budynku. O, jest. Nie, surowce mineralne to nie. Gdzie to tu było? O, jest zanieczyszczenie gleby. No teraz tego już nie widać, ale tutaj to było. To było. Bo już teraz to zanieczyszczenie pewnie po prostu się zlikwidowało, że tak powiem. No i w związku z czym pozbyłem się fabryk, a że coś trzeba było wstawić na miejsce tego, no to po prostu zrobiliśmy dzielnicę biurową, głównie biurową właśnie i troszkę handlu przy tej głównej trasie. Też tu jakieś autobusy jeżdżą, one też tutaj mają za zadanie tych ludzi jakoś wozić. Tu na przykład 338 jest, jest chyba też 138 gdzieś tutaj, tak, jest 138. Jest też tramwaj 43, który też tędy sobie przejeżdża właśnie. No i tak to jakoś funkcjonuje. Nawet ten tramwaj widzę całkiem popularny wśród pasażerów. Jest to bardzo długa linia, 24 km, chociaż to w sumie w dwie strony to nie jest aż tak dużo. No ale tak sobie ta dzielnica tutaj właśnie funkcjonuje, więc tak to tutaj wygląda. Te autobusiki też sobie jakoś tutaj krążą. Nie pamiętam, gdzie one dalej jadą. One chyba tutaj jakoś skręcają i one jadą gdzie? Na lotnisko? W stronę lotniska one przejeżdżają i tutaj jakoś kończą bieg? Nawet nie pamiętam. Tutaj chyba tak, jakoś na lotnisko one jadą, czy nie? Tak, nie jadą na lotnisko, moment, to nie są linie lotniskowe, to nie wiem. Co tu jedzie? 138, ale ono jakoś inaczej chyba jedzie. No tutaj, a tu się zatrzymuje po drugiej, może ono tylko z jednej strony się zatrzymuje, szczerze mówiąc nie wiem. Już nie pamiętam. Nie, tutaj też nie, to nie wiem, jak ten autobus się zatrzymuje, czy on na płytę lotniska wjeżdża, może na płytę lotniska on wjeżdża. Tylko teraz tego chyba nie zobaczę. Nie jest, 138, tak, on wjeżdża na płytę lotniska, dobra, okej. Więc tak to tutaj wygląda. Powstała taka dzielnica właśnie biurowa, tu jakaś liceum, coś tutaj powstało, jakaś opieka, posterunek, no różne rzeczy, ale głównie stricte jest to dzielnica biurowo-handlowa. Wiadomo, jak jakiś na przykład rodzic jedzie sobie tutaj do pracy, no to przy okazji może na przykład odwieźć dziecko do szkoły, tak, no do liceum to już raczej z reguły jeździ się samemu, więc też tutaj można podjechać. No transport jest dobry, tak, mają tramwaj, który właściwie objeżdża pół miasta, oni mają metra, co prawda, bo akurat tędy linia metra nie przejeżdża. No ale myślę, że narzekać za bardzo nie mają na co. Idziemy sobie teraz w te okolice i tutaj mamy taką dzielnicę Reglement François. Dzielnica francuska, jak sama nazwa wskazuje. Francuskie, to te budynki francuskie to było jedno z pierwszych chyba tych dodatkowych do pobrania z zawartości. One też bardzo fajnie wyglądają, one są takie w większości białe, więc to fajnie wygląda w przyszłości, w kolejnej serii. Mam nadzieję, że uda się nam zrobić na przykład właśnie takie jakieś, nie wiem, stare miasto, może w takim właśnie stylu francuskim, ewentualnie pomieszany styl francuski z niemieckim, bo te niemieckie też bardzo ładnie wyglądają, jeżeli chodzi o właśnie taką budowę stricte starego miasta, bo w tej serii zawsze mi tego brakowało. Zawsze mi brakowało takich budynków stricte staromiejskich. Teraz to mamy, więc w kolejnej serii na pewno będziemy mogli sobie coś takiego wybudować.
Dzielnica, <clears throat> w której troszkę się dzieje, na pewno dzieje się więcej niż w tych wszystkich, no poza Japonią, dotychczas omawianych, dlatego że mamy i dworzec autobusowy, mamy zajezdnię tramwajową, tu mamy zajezdnię autobusową, jakieś wieżowce, dużo tych budynków, ale nie ma tutaj aż tak dużo mieszkańców, patrząc na chociażby dzielnicę Japonia, bo tutaj mamy niespełna 16 tysięcy mieszkańców. No i tu rzeczywiście widać zdecydowaną przewagę mieszkańców nad pracownikami, bo pracowników jest zaledwie 5151. Więc rzeczywiście tutaj widać znaczną przewagę. Tutaj mamy ten główny dworzec, z którego trochę linii korzysta, ale nie jest on też jakoś bardzo obładowany. Mamy też jedną linię tramwajową, zresztą to jest ta linia tramwajowa, która dojeżdża do Japonii. Ona tak sobie tu jedzie, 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 krąży, krąży, aż w końcu do tej Japonii tam dojeżdża. Kiedyś był chyba plan nawet, żeby tu skierować większą liczbę linii, ale w końcu już tego nie zrobiłem. W kolejnej serii postaram się bardziej, zresztą tak jak teraz robię w Cities jedynce, gdzie rzeczywiście bardzo skupiam się na tym transporcie i nie jest tak, że jedna linia jest na jedno osiedle, czy na jedną dzielnicę, <clears throat> bo w realu też tak często nie jest, jednak tych linii jest kilka na jedną dzielnicę. I też tak teraz staram się to tworzyć. W związku z czym tu mamy no, parę linii, 128, tu jest 129, to są chyba dwie linie, które tutaj jeżdżą i nie kojarzę, żeby ich było więcej, plus ten tramwaj właśnie szósteczka. Dobra, więc tak ta dzielnica wygląda, no nic szczególnego. Fajne budynki, mi się one bardzo podobają, chociaż tu mamy też chyba, nie, one też są we francuskim stylu, tylko właśnie bez tych takich charakterystycznych białych dachów, ale fajnie to wygląda, bo tak to wygląda z góry. No mi się to podoba, tak wyróżnia się to na tle innych. O, tu widzę jakiś koreczek się zrobił. O, tutaj to klasyczek, który tutaj widzicie, raz na jakiś czas się to zakorkuje, więc tym już się bym nie przejmował. Kolejna dzielnica i to była w ogóle chyba pierwsza dzielnica z tych wszystkich paków, które doszły. Tak mi się wydaje, że jako pierwszą właśnie wybudowałem dzielnicę niemiecką. Jak widzicie tam Deutsche, czy jakoś tak to się czyta i nie będę tego może czytał, żeby tutaj nie przekształcać niczego. Tak ona sobie wygląda. Styl niemiecki, no przyznacie, że to jest taki idealny styl pasujący na stare miasto. Znowu znaczna przewaga mieszkańców nad pracownikami. Mieszkańców mamy 13 tysięcy, 13,5 tysiąca powiedzmy w zaokrągleniu, a pracowników mamy niepełne 5200, więc no zdecydowana przewaga. W tej dzielnicy mamy to nawet stację kolejową, na której się nawet SKM-ka zatrzymuje, którą nawet ktoś tam może jeździ, 6%, dobra, 267 pasażerów, może nie za wiele ich jest. Poza tym w sumie tutaj chyba za bardzo nic ciekawego nie ma. No tak, no tu mamy, o, tu mamy rondo łapkujące w tej dzielnicy, proszę bardzo, tak w sumie jest już na granicy dzielnic. I co tutaj jeszcze mamy? No nic w sumie poza tym. A, mamy dwa szpitale. O właśnie, to był ten moment, kiedy ja stawiałem tyle tych szpitali. Jak budowałem tą dzielnicę, to chyba już był ten moment, gdzie tu były te kopalnie. I wtedy tutaj powoli mieliśmy ten kryzys, bo zobaczcie, dwa szpitale, które właściwie teraz są kompletnie niepotrzebne. Mamy 6, odpowiednio 6 i 7 pacjentów. No przynajmniej mają komfortową opiekę, bo pracowników mamy 200 prawie. Więc wyobraźcie sobie, jakby tak w realu było, że 200 pracowników Opiekuje się 6 czy 7 pacjentami, to byśmy żyli w raju. <clears throat> No ale cóż, no widzicie, no, wszystko się ogarnęło, a szpitale zostały, no to nie będę ich likwidował, no bez przesady. Wiecie, nawet jakby było jeden pacjent, to i tak potem by to wzbudziło pewnie różne kontrowersje, więc nie likwidujemy szpitali oczywiście, zostawiamy to. Ale ładnie się ta dzielnica rozrosła, bardzo ładnie. Kolejna dzielnica to jest ten Borek Leśny. Tu mamy cmentarz w sumie w tej dzielnicy, mamy jakieś parę domków, mamy też jakieś małe liceum, szkołę, kolejny szpital, nawet Instytut Zdrowia Publicznego postawiłem, to było też w tym czasie. Mamy też kolejny dworzec autobusowy, też na nim bardzo dużo linii kończy, bo tak wiecie, pierwotnie na tych niektórych dworcach kończyło mało linii. Pierwotnie, wiecie, ja budowałem takie wielkie dworce, a tam była jedna, dwie, maks trzy linie, ale z czasem, w momencie, w którym rzeczywiście te dzielnice nawet nie tyle się rozrastały, co po prostu powstawały kolejne i <clears throat> no, gdzieś tam zachodziła konieczność no, rozwijania tych połączeń z różnych dzielnic i międzydzielnicowych, no to wtedy te dworce zaczynały się przydawać, no bo tu zobaczcie, ten dworzec nawet jest rozbudowany o takie dodatkowe perony, żeby te wszystkie linie się pomieściły. Tu mamy 2, 4, 6, 8 linii, więc to jest spora liczba. No i te wszystkie linie tutaj w różny sposób obsługują ten Borek Leśny, tą dzielnicę niemiecką, tak, i tamte rejony, które już przed chwilą omawialiśmy, czyli chociażby tą Miedzeń Leśną. <clears throat> Dobra, tutaj mamy drugą z tych wsi, czyli Gajówek. Kolejną wieś. Tak ona sobie wygląda, nic specjalnego, tu mamy jakąś plażę, czy tam nie plażę, tu jakieś, gdzie tu stawiałem jakieś leżaczki, nie leżaczki, jakieś kosze i tak dalej. To wszystko tutaj jest. Tu chyba mieszka trochę więcej osób niż w tym naszym Hołdunowie. Tak, bo tu mieszka 500 prawie, tam było 200 coś. Więc tak to wygląda. Tutaj też jeden autobus dojeżdża, ten właśnie podmiejski 701, no widzicie, tam parę osób skorzysta, ale nie, nic specjalnego. Dobra. No to w takim razie przechodzimy do kolejnej dzielnicy, jaką jest Brzezinek Dolny. I tu już mamy klasyczne budynki, chociaż tak, tu mamy klasyczne, bo to jest amerykańska zabudowa mieszana. Dlatego, że w ogóle teraz nie mamy już tego podziału stricte chyba... Chociaż nie, dobra, on dalej jest, okej. Bo myślałem, że go tutaj nie ma, sorry. W każdym razie to jest dzielnica amerykańska, czyli to jest ta dzielnica, która była od początku, w sensie te budynki były dostępne od początku. Na samym początku gry mieliśmy styl europejski, styl amerykański, więc to jest taka dzielnica właśnie amerykańska, tu jakieś różne budynki, jakieś te pokręcone drogi, taka zwykła też dzielnica, w sumie niczym się nie wyróżniająca, tu jakieś liceum jest nawet całkiem spore. No, całkiem, całkiem to wygląda. Tu widzę, mamy komendę policji, no... Policja też w naszym mieście działa wzorcowo, właściwie wszystko w naszym mieście ja widzę działa wzorcowo, właściwie jedyne, na co oni narzekają, to jest wysokie zagrożenie hałasem, pięknie. Więc tak to tutaj wygląda. Brzezinek Dolny w sumie 12 tysięcy osób, zobaczcie jaka mała powierzchnia, ile tutaj osób mieszka. No jest tego dużo, nie powiem.
Kolejna dzielnica Dolne Grabie. Tutaj w sumie chyba też mieliśmy tą dzielnicę amerykańską. To w sumie jest dokładnie chyba to samo, co jest w Brzezinku Dolnym. Tylko że tu mamy troszkę niższą zabudowę, a tu mamy właściwie samą wysoką, bo tu rzeczywiście zobaczcie, że w środku tej dzielnicy jest troszkę niższych budynków, a w Dolnych Grabiach tych niższych budynków nie ma, tylko są same wysokie. Te Wolne Piotrowice w sumie też, tylko że to jest taka niska dzielnica obok tych pól tutaj. Pamiętacie, co stawialiśmy te pola właśnie tak dosyć blisko tych mieszkań, no ale tak to tutaj wyglądało, więc taka też sobie dzielnica. To jakieś autobusy wszystkie oczywiście te dzielnice obsługują, nawet jest autobus, który tam sobie śmiga na te wszystkie tutaj pola i tak dalej. 324 sobie się nazywa. Tu mamy 129, czyli tą linię, która dociera na tą dzielnicę francuską. Mamy też linię, jaką tu jeszcze 127, czyli tą, która na dworzec tam jedzie dalej. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o tę dzielnicę. Tu mamy tą właśnie tę Świnicę Różane, czyli dzielnicę stricte od pól. Tutaj są stricte pola, stricte dzielnica właśnie, gdzie taka uprawna bardziej, więc myślę, że to też pamiętacie pewnie, jak powstawało, to też tutaj dosyć ciekawe to teraz wygląda właśnie, wiecie, takie wysokie budynki, a tutaj takie pola. Z wieżowców mają widok na pola uprawne, no ale cóż, tak to wygląda. Myślę, że jest to całkiem fajna sprawa. Nie wiem tylko, czemu ta dzielnica jest tak tutaj troszkę nierozciągnięta na to ostatnie pole, ale może teraz już tego nie będę zmieniać, bo tu jest już tyle tych dzielnic, że nie ma to, myślę, większego sensu. Helenka Leśna, kolejna dzielnica. Kolejna dzielnica, w której w sumie, co my tutaj mamy? Mamy 24 tysiące mieszkańców, znowu dzielnica amerykańska. Tutaj o tyle ciekawie, że mamy takie dwie drogi. Tu jest jedna droga, a tu mamy drugą drogę i tu mamy dosyć ciekawe właśnie miejsce. O, taką nawrotkę. Tutaj był taki punkt właśnie charakterystyczny. Tu mamy takie dwie drogi rozchodzące, w środku mamy jakiś park, więc taki punkt charakterystyczny trochę tej dzielnicy.
Oh, sorry about that. It's nothing important. I just lost my keys.
Nawet pamiętam, jak to budowałem, że tutaj też było zanieczyszczenie terenu, to też pamiętam, że myśmy przez długi czas się zmagali z tym zanieczyszczeniem terenu.
I'm sure they'll turn up. They're for the brown sedan parked out back. I shouldn't have said that if anyone finds the keys.
No i rzeczywiście tutaj to pamiętam.
<laughs> Don't steal my car.
Znowu mamy tu jakieś szkoły, widzicie, szkoły pomaturalne, które w pewnym momencie po update'cie dostały tak olbrzymią pojemność, że aktualnie my z nimi żadnego problemu nie mamy.
I mean, the old Hornbuckle mobile, please. Oh, good. Here they are. Well, never mind then. <laughs> Thank you for listening to something new.
100 tysięcy możemy uczniów zmieścić na uniwersytecie i 69 150 uczniów w szkole pomaturalnej, więc z tym absolutnie problemu żadnego nie ma.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boat.
There's no sinking this boat, Glenda.
To działa i to działa wzorcowo właściwie poza tymi podstawówkami.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
Więc tak to tutaj wygląda, taka charakterystyczna właśnie dzielnica. Tutaj już powoli przechodziliśmy w te rejony, gdzie był przemysł, więc dlatego ja tutaj nie stawiałem tak blisko tych mieszkań, czy tak długo one były, ale tu już mieliśmy jakąś pocztę, jakieś biura, tak troszkę, żeby chociaż troszkę się oddzielić.
Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
No a teraz już nie ma się od czego oddzielać, bo tu mamy całą dzielnicę biurową rynkową Modrzejowe, w sumie chyba najmniejsza dzielnica w całym mieście.
If you're in it, you already know about it. No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe.
Sortownia poczty, centrum recyklingu, stacja uzdatniania wody, zajezdnia tramwajowa, w sumie nic ciekawego, krematorium na przykład, japońska szkoła, zajezdnia, urząd. No same takie nieciekawe rzeczy w sumie. Łącznie 1500 mieszkańców.
Dobra, moi drodzy, i na tym rynkowie Modrzejowym dzisiaj sobie zakończymy, czyli właściwie można powiedzieć, że tą część miasta całą mamy omówioną, mniej więcej do tego miejsca tutaj. To wszystko. W kolejnym odcinku pewnie przejdziemy sobie tutaj jakoś, a w jeszcze kolejnym omówimy sobie to wszystko, bo tutaj tego naprawdę jest dużo. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli oczywiście Wam się podobał taki odcinek, to łapeczka w górę, subskrypcja i komentarz mile widziany. Dajcie znać, jak Wam się ogląda takie właśnie zwiedzanie serii i opowiadanie o poszczególnych dzielnicach. Ja z Wami się żegnam i jednocześnie informuję, że był to ostatni odcinek z tej serii przed wakacyjną przerwą. Na kolejny zapraszam już, żebym teraz się nie pomylił, poczekajcie. Nie, ja zapraszam już 15 sierpnia, tak, to będzie pierwszy odcinek ogólnie na kanale po moim powrocie, więc na niego serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.